Uważaj!
No!
Jest tu!
Jest tu, zakrył! Dobra, rzuciłem go <laughs> rączką.
Dobra, łapką. <laughs>
Ok.
I jeden S. Yy, ale jakiś lek miałem. Ej, ale ja mam lek, że on lewituje w powietrzu, nie wiem dlaczego. Patrzcie, jak go odpycha. Hał, hały.
To są zdradzieckie bandy komuchów!
No!
<laughs> Kurwa, nie udało się.
Ale byś mnie zepchnął, ale dobrze, bo ja go zepchnąłeś.
O, to koks.
No!
Rozwścieczona banda <laughs> komuchów.
Już drugi raz spadłem przy samym i przy samych green.
Uważaj!
Okej, zepchnąłem.
Masz patyka?
Yy, tak. Dobra, tutaj.
Kurde, kaka. Ha! Ja zniszczyłem.
Dobra, pog.
Żyję!
Też. Nie żyje.
Dawaj go, bij go! Bij go, bij go, bij go, bij go, bij go!
Nie żyje.
Ja też nie żyję, ale okej. Okay. No nie mogę z nim.
Jak?
Nie mam tego, kurde, nie mam wełny.
Serio?
Co?
Nie, nic, nic.
Rzucili cię? Kurde, kupiłem kamienny kamień.
Dobra, nareszcie się coś na ten, ten patyk z knockbackiem przydał.
Dobrze. Fajnie.
Dwóch!
Jezu, Boże, nie drzyj się tak.
Będę się darł.
Nie drzyj się, spokojnie. Masz dobry, ten, wszystko masz.
Dobra, ja znowu <laughs> zabiłem.
Co jest? Idę tam do ciebie.
Są jacyś słabe uszy.
Słabe uszy z diaksowymi zbrojami.
Tak. No serio.
Tymczasem mywa.
To czwarty raz zepchnąłem ich.
<laughs> Ale se klina robisz. O Boże, prawie zginąłem tak okropnie głupio.
No patrz.
Ale to niszczy to łóżko.
Piąty raz.
Co za chłop? Co za chłop? Gabryś, on ucieka! Dawaj.
Szósty. Nie, sz- nie szósty raz. O kurde. O kurde, teraz mnie wyjaśnia. Help.
Pomagam. Pomóż! No co za chłop? I nie pomógł.
Zabił cię?
No! Ale jesteś okropny, Gabryś.
No, ja też nie żyję. Okej, zepchnąłem czerwonego, był na emeraldach.
Dobra, to jak zginiesz, to będziesz bronił, bo tam idę już.
Dobra. Dobra, jednego zepchnąłem.
Tak.
Au, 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 au.
Fajnie.
Dobra, zepchnąłem ich.
Dobrze, niszcz łóżko, szybko.
Ale mi się nie uda.
Zabij się tam. Zamuruj się tam w łóżku, typie.
Dobra, zabiłem.
Zamuruj się w łóżku, oni tam nie zobaczy. Na shifcie. Co ty robisz?
No muszę jakoś się tutaj dostać, zaczekaj.
Jak ty tam nieudolnie to robisz.
Sam jesteś nieudolny.
O, właśnie. Właśnie widzę, jak rozwalają tą wełnę.
Serio?
Nie! Ty, co za chłop!
Co? W ogóle nie wiem, gdzie oni, gdzie jest to łóżko.
Też tak szczerze. Dobra, jestem tam u nich. Jestem u nich, niszczę łóżko. Cześć!
Dobra, siema.
Cześć! A, czekaj, otwór, otwór jest.
O co chodzi? Dlaczego my tego nie możemy zniszczyć? Gdzie jest to łóżko?
To jest... Wiem.
Co jest?
Tutaj, no suńcie, suńcie!
Ja nic nie widzę. O, tutaj.
Też nic nie wiem, czekaj. Czekaj, zrobię dziurkę.
Dobra, niszcz.
Jest obsydian tutaj, masz.
No ja mam, niszczę. Chroń mnie.
Dobra. Chronię cię, spokojnie.
S! S!
Jest!
Jest, dobra!
Wykopujemy się. Suńcie! Wiesz, co robimy? Wysadzamy to z dymem. Patrz, dobra, trzy, dwa, jeden, pyk, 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 pyk.
Nie, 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 nie wysadzaj! No co ty robisz? No wypchnąłeś mnie!
Rzuciłem!
Dobra!
<laughs> Rzuciłem!
Jeden spadł!
Jednego rzuciłem.
Dobra, został jeden. <laughs> Co się coś stało?
Ja mówię, to wygramy. Widziałem, jest też w szmaragdach. Ale co się stało?
Dobra, chodź szybko na niego, lecimy.
O Boże. Jest u nas, jest u nas!
Jest? Dawaj na niego.
Jest u nas!
Dawaj go.
Ma okropne lagi. Chłop ma takie lagi, że to szok jest.
Dawaj! To my mamy takie lagi.
Nie, to on ma lagi, on tak się cofa w powietrzu, nie? Czemu on się drewnem w ogóle buduje? Spadł!
S! Takie wyczekiwane, co się tutaj działo. I kto ma najwięcej zabawów? Ja.
W ogóle...
Aha.
Ja, a w ogóle ty widziałeś, co tam było? W sensie, jak oni tam sobie coś